Howard Phillips Lovecraft. Przyszła na Sarnath zagłada. Jest w ziemi Mnar ogromne, nieruchome jezioro, którego nie zasila żaden strumień i żaden strumień z niego nie wypływa. 10 000 lat temu na jego brzegu stało potężne miasto Sarnath. Wszelako teraz już Sarnath nie ma. Powiada się, że w niepamiętnych czasach, kiedy świat był jeszcze młody, nim jeszcze lud, który pobudował Sarnath, przybył do ziemi Mnar, stało na tym brzegu miasto inne. Wielkie, szare Ib, stare jak samo jezioro i zamieszkane przez istoty niemiłe dla oka. Zaprawdę dziwne i szpetne były to istoty, jak większość mieszkańców świata zaczątkowego, jeszcze i nieokrzesanego. Napisane jest na ceglanych walcach z Kadateronu, że istoty z Ib były barwy zielonej, jak jezioro i mgły, które się nad nim unoszą, że miały wyłupiaste oczy, wydęte, obwisłe wargi i dziwne uszy oraz że były bezgłośne. Napisane jest też, że pewnej nocy we mgle zstąpiły z księżyca, a wraz z nimi ogromne, nieruchome jezioro i szare, kamienne miasto Ib. Jakkolwiek było naprawdę, pewne jest, że oddawały cześć kamiennemu bożkowi barwy morskiej zieleni, wyrzeźbionemu na podobieństwo Bokruga, wielkiego jaszczura wodnego. Odprawiały przed nim straszliwe tańce, gdy księżyc był w fazie garbatej. Napisane jest też w papirusie z Ilarek, że pewnego dnia odkryły ogień i od tamtej pory rozniecały płomienie przy wielu uroczystych okazjach. Wszelako niewiele jest zapisków o tych istotach, żyły one bowiem w czasach niezmiernie starożytnych, człowiek zaś jest młody i mało wie o żywych istotach odległej starożytności. Wiele eonów później do ziemi Mnar przybyli ludzie, śniade plemię pasterskie ze swymi wełnistymi stadami, które następnie pobudowały miasta Tra, Ilarek i Kadateron nad rzeką Ai. Niektóre ludy, zuchwalsze od innych, dotarły aż na brzeg jeziora i w miejscu, gdzie odkryto w ziemi cenne metale, zbudowały Sarnath. Niezbyt daleko od szarego miasta Ib wędrowne plemiona położyły pierwsze kamienie pod budowę Sarnath i wiele dziwiły się jego mieszkańcom. Lecz z tym zdziwieniem łączyła się nienawiść. Uważały one bowiem, że nie godzi się, iżby istoty o takim wyglądzie chodziły o zmroku po człowieczym świecie. Nie przypadły im też do gustu dziwne rzeźby na szarych monolitach Ib, ponieważ były to rzeźby okropne przez swą niezmierną starożytność. Dlatego takie istoty i rzeźby tak długo uchowały się na świecie, aż do pojawienia się ludzi niepodobna orzec. Może dlatego, że ziemia Mnar jest bardzo zaciszna i odległa od większości innych ziem, z jawy i ze snu.
Im dłużej lud Sarnath oglądał istoty z Ib, tym większą wzbierał nienawiścią. Nie na ostatku dlatego, że odkrył, iż są to istoty słabe, że miękko jak galareta przyjmują uderzenia kamieni, włóczni i strzał. Jakoż i pewnego dnia młodzi wojownicy, procarze, włócznicy i łucznicy pomaszerowali na Ib i wycięli w pień wszystkich jego mieszkańców, a dziwne trupy powpychali do jeziora długimi włóczniami, nie chcąc ich dotykać. Ponieważ zaś nie podobały im się szare, rzeźbione monolity z Ib, cisnęli je także do wody. Kosztowało ich to tyle mozołu, że głowili się, jakim też sposobem przywieziono te głazy z daleka do Mnar. I musiano je skądś przywieźć, ponieważ nie było podobnych głazów w całej ziemi Mnar, ani w ziemiach przyległych. Tak oto niezmierne starożytne miasta Ib nie ocalało nic, prócz kamiennego bożka barwy morskiej zieleni, wyrzeźbionego na podobieństwo bokruga, jaszczura wodnego. Młodzi wojownicy zabrali go ze sobą do Sarnath jako symbol zwycięstwa nad starymi bogami i istotami z Ib oraz na znak przywództwa w Mnar. Wszelako pierwszej nocy po umieszczeniu bożka w świątyni musiało zdarzyć się coś okropnego. Ponad jeziorem widziano bowiem dziwaczne światła, rankiem zaś odkryto, że bożek zniknął, a arcykapłan Taran Ish leżał martwy, jakby poraniony niewysłowioną trwogą. Przed śmiercią Taran Ish skreślił na ołtarzu z chryzolitu toporną, drżącą kreską znak zagłady. Po Taran Ishu wielu było arcykapłanów w Sarnath, lecz nigdy nie odnaleziono kamiennego bożka. Mijały stulecia za stuleciami, Sarnath wspaniale rosło w siłę, przeto oprócz kapłanów i starych kobiet nikt nie pamiętał, co skreślił Taran Ish na ołtarzu z chryzolitu. Między Sarnath a Ilarek powstał szlak karawan i wydobywane z ziemi cenne metale wymieniano na inne metale oraz rzadkie ubiory, klejnoty, księgi i narzędzia dla rękodzielników, tudzież wszelkie zbytki znane ludziom mieszkającym wzdłuż krętej rzeki Aj i jeszcze dalej. Sarnath kwitło wtedy, możne, uczone i piękne, i wysyłało najeźdźcze armie, które podbijały sąsiednie miasta. Jakoż i z czasem tron Sarnath stał się tronem królów całej ziemi Mnar i licznych ziem przyległych. Wspaniałym miastem było Sarnath, cudem świata i dumą całej ludzkości. Mury miało z polerowanego marmuru, wydobywanego w pustynnych kamieniołomach, wysokie na 300 łokci i na 705 łokci grube, na ich górnej powierzchni mogły się mijać prowadzone z przeciwka rydwany. Ciągnęły się te mury pełne 500 stadionów i otwierały się wyłącznie ku jezioru. Tam wielki wał z zielonego kamienia wstrzymywał osobliwe fale, które wzbierały raz do roku w święto zburzenia Ib.
50 ulic biegło od strony jeziora do bram dla karawan, przecinało je zaś 50 kolejnych. Ulice wyłożone były onyksem, nie licząc tych, po których stąpały konie, wielbłądy i słonie. Te miały bruk granitowy. Prócz tych nad wodą wszystkie końce ulic zamykały bramy, każda odlana ze spiżu i strzeżona przez figury lwów i słoni z nieznanego już dziś ludziom kamienia. Domy w Sarnath zbudowane były z gładzonej cegły i chalcedonu, każdy okolony murem oraz z własnym ogrodem i krystalicznym jeziorkiem. Dziwną wzniesiono je sztuką, podobnych domów nie było w żadnym innym mieście. Podróżni z Tra, Illarek i Gadateronu dziwowali się wieńczącym je lśniącym kopułom. Wszelako jeszcze cudowniejsze były pałace i świątynie, a także ogrody założone przez pradawnego króla Zokara. Pałaców było wiele, nawet najmniejszy z nich przewyższał zaś wszystkie pałace w Tra, Illarek czy Kadateronie. Były tak wysokie, że kto znalazł się w środku, mógł czasem roić sobie, że nie ma nad głową nic prócz nieba. Lecz gdy rozświetlało je pochodniami maczanymi w oliwie z Dotur, na ścianach ukazywały się olbrzymie malowidła obrazujące królów i armie, dzieła tak przepyszne, że wprawiały patrzącego w osłupienie pomieszane z zachwytem. Nie brakowało też kolumn, wykutych bez wyjątku z barwionego marmuru i rzeźbionych we wzory niezrównanej urody. Podłogi większości pałaców wysadzane były mozaikami z berylu i lazurytu, sardonyksu i karbunkułu, a także innych wybornych materiałów poukładanych tak, by patrzący mógł wyobrażać sobie, że stąpa po rabatach najrzadszych kwiatów. Nie brakło też fontan, w których tryskały miłe dla oka i przemyślne ukształtowane strumienie pachnącej wody. Wszystko jednak przyćmiało swym blaskiem pałac królów Mnar oraz ziem przyległych. Na dwóch złotych przycupniętych lwach wspierał się królewski tron, wyniesiony wiele stopni ponad lśniącą posadzkę. Wyrżnięty był z jednego kawałka kości słoniowej, jakkolwiek nikt z żyjących nie wie, skąd mogła pochodzić tak potężna bryła tego surowca. W pałacu władcy znajdowały się też liczne galerie, a także amfiteatry, gdzie królowie oglądali dla przyjemności walki lwów, słoni i ludzi. Amfiteatry zalewano niekiedy wodą doprowadzaną z jeziora potężnymi akweduktami i odgrywano w nich porywające bitwy morskie, bądź urządzono pojedynki pływaków ze śmiercionośnymi stworami wodnymi. Świątyń w Sarnath było 17, wszystkie zdumiewające i wyniosłe, strzeliste jak wieże wzniesione z jasnego, wielobarwnego kamienia, nieznanego nigdzie indziej. Największa wzbijała się na 1000 łokci w górę. Arcykapłani mieszkali tam w niemal królewskim przepychu. Na parterze znajdowały się sale, równie olbrzymie i wspaniałe jak w pałacach. Gromadzono się w nich tłumnie, by czcić Zokalara, Tamasza i Lobona, naczelnych bogów Sarnath, których spowite dymem kadzideł sanktuaria były niczym siedziby monarchów.
Żadni inni bogowie nie mieli takich podobizn jak Zokalar, Tamasz i Lobon. Ich wizerunki miały w sobie tyle życia, że można było przysiąc, iż to łaskawi, brodaci bogowie we własnych osobach zasiedli na tronach z kości słoniowej. Po niekończących się schodach z lśniącego cyrkonu wchodziło się zaś do komnaty na wieży, z której arcykapłani za dnia oglądali miasto, równinę i jezioro, a nocą tajemniczy księżyc, brzemienne w sens planety gwiazdy oraz ich odbicia w jeziorze. Tu odprawiano wielce sekretny i starożytny obrzęd na pochybel Bokrugowi, jaszczura wodnego. Tu spoczywał też ołtarz z chryzolitu, na którym Taran Ish skreślił znak zagłady. Nie mniej cudowne były ogrody założone przez pradawnego króla Zokara. Leżały w centrum Sarnath, zajmowały wielki obszar i okolone były wysokim murem. Nakryto je potężną kopułą szklaną, przez którą w pogodne dni i noce wpadał blask słońca, księżyca, planet i gwiazd. Gdy zaś było pochmurno, zwieszano z niej świetliste wizerunki tych ciał niebieskich. Latem ogrody schładzano świeżymi wonnymi bryzami, przemyślnie naziewanymi przez wiatraki, a zimą ogrzewano za pomocą ukrytych palenisk, przeto stale panowała w nich wiosna. Płynęły tam strumyki o łożyskach z jasnych kamyków, rozdzielające łąki i ogrody o różnych odcieniach zieleni, pospinane mnóstwem mostków. Liczne były kaskady przecinające ich bieg, powielokroć rozszerzały się też one w jeziorka okolone liliami. Po tych strumykach i jeziorkach pływały białe łabędzie, melodią wód wtórowała zaś muzyka rzadkich ptaków śpiewających. Zielone brzegi wspinały się uporządkowanymi tarasami, uświetnionymi tu i ówdzie altanami w oplotach pnączy i słodkiego kwiecia oraz z siedziskami i ławkami z marmuru i porfiru. Było tam także wiele małych kapliczek i świątyń, w których można było spocząć lub pomodlić się do pomniejszych bogów. Każdego roku wydawano w Sarnach ucztę ku czci zburzenia Ib, na której nie brakowało wina, śpiewów, tańców i wszelkiego wesela. Wielkie honory oddawano wówczas cieniom tych, co unicestwili dziwne starożytne istoty. Pamięć tych istot i ich starszych bogów wydrwiwali zaś tancerze i lutniści uwieńczeni różami z ogrodów Zokara. Królowie spoglądali ku jezioru i przeklinali kości umarłych spoczywające na jego dnie. Arcykapłani zrazu nie lubili tych świąt, krążyły bowiem wśród nich dziwaczne historie o tym, jak zaginęła podobizna barwy morskiej zieleni, jak Taran Ish padł rażony trwogą, a przed śmiercią zostawił ostrzeżenie. Powiadali też, że ze swej wysokiej wieży widują niekiedy światła pod wodami jeziora. Wszelako, gdy mijały lata bez żadnego nieszczęścia, kapłani także poczęli śmiać się, przeklinać i pospołu z biesiadnikami brali udział w orgiach.
Zaprawdę, czy i oni w swej wysokiej wieży nie odprawiali często niezmiernie starożytnego i sekretnego obrzędu na pochybel Bokrugowi jaszczurowi wodnemu? I tak oto 1000 lat w bogactwie i rozkoszach przetoczyło się nad Sarnath, cudem świata i dumą całej ludzkości. Oszałamiająca ponad wszystkie pojęcie była uczta wydana na tysiąclecie zburzenia Ib. Już 10 lat wcześniej zapowiadano ją w ziemi Mnar, gdy zaś nadszedł jej czas, przybyli do Sarnath na koniach, wielbłądach i słoniach ludzie z Tra, Ilarek i Kadateronu oraz ze wszystkich miast Mnar i dalszych krain. Pod marmurowymi murami w wyznaczoną noc rozstawiały się namioty książąt i szałasy podróżnych. Cały brzeg rozbrzmiewał śpiewem rozradowanych hulaków. W swej sali biesiadnej spoczywał, półleżąc, król Nargis Hej, pijany prastarym winem z piwnic podbitej doliny Pnat, otoczony przez ucztujących dostojników i krzątających się spiesznie niewolników. Na uczcie zajadano się wieloma dziwnymi specjałami. Bażantami z wysp Nariel na Oceanie Środkowym, koźlętami z dalekich wzgórz Iplan, racicami wielbłądów z pustyni Bnazik, orzechami i przyprawami z gajów Cydatri, perłami obmywanego falami Mtal rozpuszczanymi w occie Stra. Sosów były ilości nieprzebrane, przygotowywane przez najbardziej wyrafinowanych kucharzy w całym Mnar i dostosowane do podniebienia każdego z biesiadników. Najwyżej wszakże cenionym przysmakiem były wielkie ryby z jeziora, każda olbrzymia i podana na złotym półmisku wysadzanymi rubinami i diamentami. Gdy król i jego dostojnicy biesiadowali w pałacu i podziwiali główne danie czekające przed nimi na złotych półmiskach, reszta ucztowała w innych miejscach. W wieży wielkiej świątyni swawolili kapłani, w pawilonach za murami bawili się książęta z sąsiednich krain. I oto arcykapłan Gnaj Kach pierwszy ujrzał, jak cienie zstępują w jezioro z garbatego księżyca, a przeklęte zielone mgły unoszą się z wody na jego spotkanie i spowijają złowróżbnym całunem wieże i kopuły skazanego Sarnath. Potem ci w wieżach i poza murami również spostrzegli dziwne światła na jeziorze i ujrzeli, jak szara skała przybrzeżna Akurion, zwykle wyniesiona wysoko nad wodę, jest niemal zanurzona. Narastała trwoga, jeszcze nieokreślona, lecz szerząca się lotem błyskawicy. Jakoż i książęta Ilarek oraz dalekiego Rokol przerwali zabawę i zwinąwszy swe namioty i pawilony odjechali w stronę rzeki Aj, choć sami nie byli pewni, dlaczego to czynią. Potem, gdy miało się już ku północy, wszystkie spiżowe bramy Sarnath rozwarły się z hukiem i wybiegł z nich tłum oszalały, aż zaczerniło się na równinie. Widząc to, wszyscy zaproszeni książęta i podróżnicy pouciekali ze strachu. Na twarzach ludzi wypisany był bowiem obłęd zrodzony z niepomiernej zgrozy, z ich ust padały zaś słowa tak straszliwe, że nikt z słuchaczy ani nie myślał badać ich prawdziwości.
Ludzie o oczach zdziczałych od trwogi wrzeszczeli w głos o tym, co działo się w królewskiej sali biesiadnej, gdzie za oknami nie widać już było sylwetek Nargis Heja, jego dostojników ani niewolników, tylko hordę nieopisanych stworów, zielonych i bezgłośnych, o wyłupiastych ślepiach, wydętych obwisłych wargach i osobliwych uszach. Stwory te wykonywały straszliwy taniec, dzierżąc w łapach złote półmiski wysadzane rubinami i diamentami, gorejącymi nieoswojonym ogniem. Uciekając zaś na koniach, wielbłądach i słoniach z potępionego Sarnath, książęta i podróżni obejrzeli się raz jeszcze na emanujące mgłą jezioro i spostrzegli, że szara skała Akurion jest już całkiem zanurzona. Całą ziemię Mnar i ziemię przyległe obiegły opowieści uciekinierów z Sarnath. Karawany przestały jeździć do przeklętego miasta po cenne metale. Długi czas minął, nim zapuścili się tam jacykolwiek wędrowcy, a nawet wtedy tylko dzielni, żądni przygód młodzieńcy z dalekiej Falomy mieli dość śmiałości, by to uczynić. Żądni przygód młodzieńcy o żółtych włosach i niebieskich oczach, niespokrewnieni z mieszkańcami Mnar. Ludzie ci rzeczywiście wybrali się na miejsce, by zobaczyć Sarnath, lecz zastali tam tylko ogromne, nieruchome jezioro oraz szarą skałę przybrzeżną Akurion, co wznosi się wysoko nad wodą. Nie ujrzeli już natomiast światła i dumy całej ludzkości. Gdzie ongi wznosiły się wysokie na 300 łokci mury oraz jeszcze wyższe wieże, teraz rozpościerał się jedynie brzeg bagnisty, gdzie zaś ongi mieszkało 500 milionów ludzi, pełzał tylko wstrętny zielony jaszczur wodny. Nie ocalały nawet kopalnie pełne cennych metali, albowiem przyszła na Sarnath zagłada. Wypatrzono natomiast na poły zagrzebanego wśród trzcin osobliwego zielonego bożka z kamienia, niebywale starożytnego bożka oblepionego wodorostami, wyrzeźbionego na podobieństwo bokruga, wielkiego jaszczura wodnego. Tego bożka, złożonego w sanktuarium głównej świątyni w Ilarek, czczono następnie pod garbatym księżycem w całej ziemi Mnar.